Kilka minut po 13 otrzymaliśmy informację o zdarzeniu na niestrzeżonym kąpielisku w gminie Ozimek. Z ustaleń świadków wynika, że do wody weszła 39-letnia kobieta i ta kobieta miała z nieustalonej przyczyny stracić przytomność w tej wodzie, natomiast dzięki szybkiej reakcji świadka, który podtrzymał jej ciało, ona nie dostała się poniżej lustra wody. Ten świadek wezwał wsparcie innych osób, które przetransportowały tą kobietę na powierzchnię i tam podjęli świadkowie czynności resuscytacyjne. Niestety lekarz, który przyleciał śmigłowcem lotniczego pogotowia ratunkowego, on stwierdził zgon tej młodej kobiety. Z tą kobietą było dziecko, 10-letnia córka, która została oddana pod opiekę ojcu, który przybył na miejsce zdarzenia. Natomiast teraz policjanci pod nadzorem prokuratury będą szczegółowo wyjaśniać przyczynę i okoliczności tego tragicznego w skutkach zdarzenia.